Witajcie, moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wyglądał biznes internetowy 12 lat temu. Dziś biznes internetowy jest na topie. Wszyscy chcą robić biznes internetowy, ale opowiem Wam, jak to wyglądało 12 lat temu, kiedy były początki tego biznesu, kiedy ja zaczynałem. To trochę wygląda tak, jakbym miał przejść na emeryturę i opowiadał swoim wnukom, jak to było w młodości, ale ja bardzo szybko zaczynałem, dlatego pomimo tego, że nie jestem jakoś specjalnie stary, to dzisiaj opowiem Wam, jak wyglądało to 12 lat temu, bo wyglądało to zupełnie inaczej. I serdecznie zapraszam do oglądania. Punkt pierwszy. Skuteczność e-mail marketingu. Widzisz, dzisiaj każdy guru powie Ci, potrzebujesz własnej listy adresowej, bo nie zrobisz biznesu w internecie. Ale kiedy ja zaczynałem, to nie było takie oczywiste. Nie było GetResponse na rynku polskim, oni byli tylko i wyłącznie w Stanach. I pamiętam, że pierwszy polski autoresponder to był chyba Freebot, potem to zostało przekształcone do wersji płatnej jako Implebot i zaprojektował go mój serdeczny kolega Piotr Majewski. Serdecznie Cię pozdrawiam, Piotrek. I wtedy mało kto budował listę adresową. I jak ja wysyłałem mailing do swojej listy adresowej, to 50-70% mojej bazy otwierało tego maila i czytało tego maila i klikało w linki. Widzisz, dzisiaj ta skuteczność jest na poziomie gdzieś 20%. I co można powiedzieć, że wtedy mało kto robił to, więc to było mega skuteczne. Więc jak posłałeś jakiegoś maila, to ludzie to otwierali, angażowali się, a dzisiaj ludzie są zapisani na 50 różnych list, są spamowani z każdej strony, więc ta skuteczność e-mail marketingu z roku na rok będzie malała, ale nadal e-mail marketing jest to najskuteczniejsza metoda pozyskiwania klientów. I kiedy ja byłem na początku znany jako ten gość od listy, bo zbudowałem listę na 750 tysięcy adresów mailowych, to dzisiaj to już na nikim nie robi wrażenia, bo jest to, sama ta liczba robi wrażenie, bo jednak mało kto jest w stanie nawet dzisiaj zbudować taką dużą listę, ale nawet nikt by nie chciał budować takiej dużej listy, ponieważ ważniejsze jest to, żeby lista była responsywna, więc ludzie, którzy nie reagują, są po prostu z tej listy usuwani. Kiedyś to nie było takie oczywiste i tak jak mówiłem, było to mega skuteczne. Jednym mailingiem byłem w stanie zrobić naprawdę solidną wypłatę, która by mi starczyła na pół roku, więc było to skuteczne z tego względu, że nikt tego jeszcze nie robił. Po drugie, było duże znaczenie for internetowych. Kiedy zaczynałem, nikt nie słyszał o Facebooku, niektóre osoby słyszały o naszej klasie, więc ludzie kumulowali się na forach internetowych i wystarczyło, że wyczaiłeś te 5 najbardziej popularnych for internetowych w danej branży, przenikałeś do tych for, doradzałeś ludziom i byłeś ekspertem. Inny bardzo fajny trik, który stosowałem, to było zlokalizowanie jakiegoś eksperta albo osoby, która była mega popularna na danym forum internetowym. Płaciłem tej osobie na przykład 100 zł miesięcznie i ona w stopce umieszczała link, który prowadził bezpośrednio do mojej strony, która właśnie kierowała do zapisu na newsletter. I nikt tego nie robił, to było bardzo skuteczne. Wydaje mi się, że nawet nikt teraz tego nie robi, nawet o tym nie pomyślał, ale wtedy to naprawdę było mega skuteczne i działanie na forach było naprawdę dobrym, dobrym rozwiązaniem, żeby zdobywać ruch. Punkt trzeci. Blogi i znaczenie blogów. Blogi miały ogromne znaczenie w tamtym okresie. Ludzie nie siedzieli na Facebooku, na YouTubie, więc czytali blogi. I bardzo łatwo było zacząć, bo wystarczyło, że pisałeś regularnie artykuły, które na przykład dotyczyły problemów ludzi i mogłeś spamować linkami, gdzie popadnie, umieszczać je na forach i tak dalej i bardzo łatwo było się wybić w tej wyszukiwarce i bardzo łatwo było zdobyć ruch z wyszukiwarki. Ja robiłem tak, że prosiłem ludzi, aby wysyłali mi swoje pytania na maila, umieszczałem je na blogu i odpowiadałem na te pytania. W ten sposób tworzył mi się fajny artykuł, który miał mnóstwo kontentu i był to dobry artykuł. Dodatkowo ludzie linkowali do mojego bloga, bo jeżeli ktoś miał bardzo podobny problem, no to tutaj na przykład masz rozwiązanie, więc na forach wrzucali takie linki do mojego bloga, a tym samym popularność mojego bloga rosła. Oczywiście z bloga zbierałem zapisy do swojej listy adresowej, co potem pozwalało sprzedawać mi produkty. Punkt czwarty. Branża e-learningowa była w powijakach i jeżeli ktoś kupował wiedzę w internecie, to w formie e-booka, który tam kosztował na przykład 20-30 zł. Pamiętam, że kiedy Joey Vitale wydał swojego e-booka magnetyczny e-mail marketing, czy coś takiego, to było, nie pamiętam dokładnie, to w tamtym czasie ludzie się oburzali, że ten e-book kosztował 60 czy prawie 70 zł, więc to była kosmiczna kwota. Nikt nie myślał o tym, żeby wydać na jakiś kurs internetowy na przykład 1000 zł, nie? Potem ja jako jedna z osób nielicznych w ogóle, która zaczynała, sprzedawała kursy wideo i to był taki game changer, żeby w ogóle stworzyć platformę do tego kursu, żeby to w jakiś sposób zabezpieczyć, potrzebowałeś programisty, nie było tych programistów, kasowali jak za zboże, więc generalnie było mnóstwo problemów, żeby w ogóle taką wiedzę sprzedać. To były fajne czasy, powiem szczerze. Niby było łatwo, bo był dziki zachód, a z drugiej strony było wiele przeszkód, bo żeby stworzyć nawet stronę zapisu na newsletter, to trzeba było przynajmniej tego HTML-a w jakiś tam sposób ogarniać, a jeżeli chciałeś coś więcej, to musiałeś wynająć programistę. Szkolenia na żywo były wtedy bardzo popularne i ludzie na to chodzili z tego względu, że z tego co pamiętam, to szkolenia na żywo, kiedy ja zaczynałem, one były bez vatu. Jak ja już potem zacząłem prowadzić własne szkolenia na żywo, to już VAT musiałem płacić, ale chyba w 2009-2010 one jeszcze były zwolnione z VAT-ów, więc jeżeli ktoś robi jakieś szkolenia, to po prostu robił je na żywo z tego względu, że tego VAT-u nie trzeba było płacić. Więc tak to wyglądało w tamtym okresie. Punkt siódmy. Jeżeli mówimy o e-learningu, to wszystko kręciło się wokół złotych myśli. Pamiętam, że wtedy najlepsi partnerzy byli w stanie zarobić około 1000 zł miesięcznie. Jak ktoś chciał się podzielić wiedzą, to wydawał właśnie w formie e-booka i to był dopiero taki start. Ja kiedyś zrobiłem akcję taką pierwszą promocyjną na swoim blogu i zarobiłem 2,5 tysiąca złotych. Naraz znikąd, nikomu nieznany partner wybił się na pierwsze miejsce i wtedy zaczęli ludzie szukać, kim ja jestem. I tak trafił na mnie Sebastian Schabowski, zaproponował mi udział właśnie w Mastermindzie, ponieważ chciał się dowiedzieć, jak to zrobiłem. Paradoksalnie zrobiłem tak zwany product launch, nie mając pojęcia, czym jest product launch. Więc po prostu przez przypadek udało mi się coś zrobić, coś co zadziałało. Dzięki temu zainteresował się mną Sebastian Schabowski, inni moi mentorzy i potem pokazali mi w ogóle, jak to działa, jak to funkcjonuje, pokazali mi, jak działa marketing internetowy.
I wtedy zaczęły się zarabiać przeze mnie duże pieniądze. Więc jak ja zrobiłem pierwszy milion, sprzedając wiedzę w ciągu roku, to był to taki wyczyn, jak wejście, nie wiem, na K2 zimą. Wszyscy zastanawiali się, jak on to zrobił, nie? Dzisiaj jak ktoś tam zarobił milion w ciągu roku, okej, dobra, zarobił, nie? Ale w tamtym okresie, jak ja to zrobiłem, to ludzie mi nie dowierzali. Ja robiłem screeny z ekranów, wideo nagrywałem, żeby udowodnić to, bo to było jak wejście na K2 zimą, praktycznie nie do zrobienia. A ja to zrobiłem z tego względu, że reklama wtedy była mega tania, bo znowu nikt nie korzystał wtedy z Google AdWords, dzisiaj Google Ads. I jak ja właśnie, kolejny punkt, zaczynałem, to była super tania reklama w Google Ads. Ja płaciłem po 7 groszy, 10 groszy za kliknięcie. Sieci partnerskiej wtedy praktycznie nikt nie korzystał. Ja na początku korzystałem z wyszukiwarki i można było reklamować, co się chciało, czyli można po prostu było budować listę, możesz po prostu ustawić zapis na newsletter i mogłeś to promować. Nikt nie dbał o to, co ty tak naprawdę reklamujesz, byle płaciłeś, przynajmniej przez jakiś okres czasu. I wtedy ja właśnie budowałem tą listę w takim ogromnym tempie. Co ciekawe, potem przeszedłem na sieć partnerską Google'a i tego nikt nie robił. Tam był super tani ruch. On był wtedy to targetowanie było bardzo słabe, ale ruch był bajecznie tani, tak? 1, 2 groszy za kliknięcie, więc to było super tanie. I ja kupowałem ogromne ilości ruchu tak naprawdę za bezcen i budowałem swoją listę adresową. Niestety trwało to chyba rok. Google wtedy zabanowało moje konto i wprowadziło retargeting i zakazało reklamowania squeeze page w tamtym okresie, więc nie można już było tego robić. Potem też nie można było obiecywać, a na początku to był dziki zachód, kiedy zaczynałem w 2009 roku, mogłeś obiecywać co chciałeś, reklamować co chciałeś, byle im płaciłeś, a potem zaczęli zachowywać się jak zazdrosna dziewczyna i niszczyć tak naprawdę marketing afilacyjny, czy tam nawet niszczyć e-mail marketing w Stanach. Oni zaczęli po prostu od Stanów, a potem to przeszło do Polski. Pamiętam, że wtedy powstawały różnego rodzaju programy typu walić Google, nie? <laughs> Tego typu programy powstawały. No, ale tak wyglądały początki. Punkt ósmy. Jeżeli zastanawiasz się, czy Mateusz Grzesiak był znany w tamtym okresie, tak, był znany. Każda osoba, która interesowała się samorozwojem, wiedziała, kim jest Mateusz Grzesiak. Wtedy był wielki boom na szkolenia NLP. Grzesiak to prowadził. Wtedy klnął jak szewc, z tego co pamiętam, i miał inną żonę. Potem był rozwód, tak, poznał tą aktualną żonę, zmienił w ogóle swój imidż, zaczął się lepiej wysławiać, zmienił też tematykę swoich szkoleń, odciął się od NLP, ale prawda jest taka, że to on był takim, powiedzmy, motorem napędowym tej branży w Polsce i wszyscy go wtedy znali. Kolejny punkt jest taki, że nikt praktycznie nie słyszał o mediach społecznościowych. Jak ja zaczynałem chyba w 2011 roku reklamować się na Facebooku, wtedy miałem konto w dolarach, bo nawet go nie było w złotówkach i to były absolutne początki. Wtedy praktycznie nikt tego nie robił, nikt nie słyszał i wtedy można się było wybić. Ja paradoksalnie, pomimo tego, że bardzo szybko miałem dostęp do Facebooka i robiłem tam jakiś marketing na Facebooku, to nie doceniałem fanpage'y. Więc gdybym w tamtym czasie zainwestował pieniądze, a które miałem, w budowanie swojego fanpage'a, to prawdopodobnie byłbym dużo dalej. Dziś oczywiście to nie ma sensu, ale w tamtym okresie to miało sens. Nikt nie doceniał w ogóle na początku Facebooka. Była to kolejna platforma, wszyscy sobie myśleli, że po prostu przeminie jak nasza klasa, ale nie przeminęła. Więc osoby, które albo startowały na YouTubie, albo właśnie startowały na Facebooku, miały ogromną szansę się wybić w tamtym okresie. No i tak jak powiedziałem, reklama była super tania, bo nikt się praktycznie nie reklamował. Dalej dzisiaj można powiedzieć, że reklama jest super tania, choć firmy powoli, te duże, przenoszą budżety do internetu, więc ona z roku na rok będzie rosła, ale na dzień dzisiejszy reklama w mediach społecznościowych jest super tania, więc warto z niej korzystać. To jest taka telewizja na samym początku, ale w pewnym momencie zobaczycie, że wszystko będzie dużo droższe i próg wejścia będzie trudniejszy, więc jest świetny okres, żeby zacząć biznes w internecie nadal, bo tak uważam jeszcze, że wszystko jest przed nami. Ok. Jeżeli materiał Wam się spodobał, napiszcie mi swój komentarz, zostawcie mi subskrypcję i zapraszam osoby, które są zainteresowane biznesem w internecie, aby zajrzały do opisu. Tam jest link, który prowadzi do mojego bezpłatnego treningu. Pokażę Wam, jak taki biznes prowadzić. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.